Dobry wieczór. W ostatnich godzinach w Polsce w wielu miejscach padał deszcz. W nocy prawie wszędzie temperatura spadnie poniżej zera, więc zrobi się ślisko. Nad ranem najzimniej ma być na Suwalszczyźnie, minus osiem stopni. Powyżej zera tylko na Nizinie Szczecińskiej. Opady mają zanikać. Tylko w północno-zachodnich regionach będzie padać deszcz albo deszcz ze śniegiem, a w górach jeszcze będzie padać śnieg. Wiatr osłabnie, więc zaczną się tworzyć mgły. Poranek zatem w wielu miejscach będzie zimny i mglisty. Będzie sporo chmur, ale słabe opady będą się pojawiać miejscami na Pomorzu lub wzdłuż zachodniej granicy. To będzie niewielki deszcz, mrzawka albo marznące opady. Najpogodniej może być od centrum kraju po Mazury i Suwalszczyznę. Po południu słońce i chmury. Raczej nie powinno padać. Być może tylko na Pomorzu Gdańskim spadnie słaby deszcz, który przejściowo może zamarzać. Uważajmy. Temperatura będzie bardzo różna. We wschodniej połowie kraju na ogół poniżej zera. Najzimniej ma być na Suwalszczyźnie, minus cztery stopnie. W zachodnich regionach łagodniejsze powietrze, najcieplej na Nizinie Szczecińskiej do siedmiu stopni. Bardzo ważne jest to, że ciśnienie rośnie od dzisiejszego południa i do jutra podniesie się aż o dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem hektopaskali. Jutro warszaws-, warszawskie barometry mają pokazać tysiąc dwadzieścia sześć hektopaskali. Kolejne dni z wyżową pogodą, czyli mało opadów. Jedynie w środę we wschodniej połowie kraju mogą się zdarzać mieszane opady, znów będzie ślisko. W czwartek bez opadów, więcej przebłysków słońca, ale miejscami sporo mgieł. I ta wyżowa pogoda zostanie z nami przez co najmniej kilka najbliższych dni. Do zobaczenia.